Zdiagnozowałeś Andrzeja Dudę, to jest dorosłe dziecko w krótkich majtkach. W pewnym sensie taki związek może być trwały, dlatego że taka zimna, oziębła Eismutter no jednak pełni rolę matki. Więc Andrzej Duda dzięki pani Kornhauser być może no, miał uporządkowane w miarę życie, bo wydaje się, że by się zagubił totalnie, totalnie bez takiej kobiety, która mu to życie porządkuje. Natomiast nie ma w tym wszystkim jakby cienia jakiejś przygody, jakichś przeżyć większych. Chciałoby się powiedzieć temperamentu. To znaczy temperament pani Dudy czy Kornhauser no jest taki, że tam w ogóle nie występuje to zjawisko. To jest ciekawe, bo Arystoteles na przykład wyróżniał cztery typy temperamentu. Choleryk, sangwinik, melancholik, flegmatyk. No, pani Kornhauser nie ma w ogóle żadnego z tych typów. Po prostu jej nie ma w temperamentach. Gdybyśmy żyli 50 lat później, założyłbym się, że to jest robot, a nie kobieta. Zaprogramowany na to, żeby siedzieć cicho generalnie, żeby się nie wychylać. No, to jest oczywiście przykre z punktu widzenia prezydentury, dlatego że to jest zmarnowana szansa, gigantyczna, zmarnowana szansa na zrobienie czegoś dobrego. No ale z drugiej strony możemy dzięki pani Kornhauser trochę lepiej zrozumieć psychikę pana harcerzyka Dudy w krótkich spodenkach, bo kobietom jest aseksualny. No, nie ma takich cudów. Myślę, że tu też Viagra niekoniecznie pomoże. Jest zrozumiałe, że się szuka różnych cudów leśnych, żeby nie powiedzieć ruchadeł leśnych w zastępstwie. No to